Siemanko, witam Was na kanale Polish Line, jestem Ragnar i zapraszam na najdzikszą część polskiego wybrzeża, czyli przemarsz z Ustki do Łeby, krótko mówiąc plaża, dzika plaża. Odcinek ten jest nie tylko najdzikszą częścią polskiego wybrzeża, ale także moją ulubioną. Przechodziłem go wielokrotnie. Co ciekawe, zawsze z Ustki do Łeby, nigdy z powrotem. Trzeba będzie e, kiedyś naprawić ten błąd. Tymczasem e, początek e, trasy prowadzi promenadą, więc nie ma jakichś ciekawych widoków. Jest duża szansa, że nie będziemy się słyszeć, ponieważ bardzo mocno wieje. Dlatego przy tej okazji chciałbym przypomnieć Wam, że w dalszym ciągu na hasło Polish Line nie macie żadnej zniżki we wszystkich sklepach na całym świecie. A jeżeli chodzi o jakiś szczegółowy plan, to wiadomo, jak najwięcej kilometrów. Wyruszyłem stosunkowo późno, więc nie zostało mi dużo dnia, ale od czego jest noc. Także będę próbował coś dobić do czterech dych, a jak nogi poniosą, to troszkę więcej. Widoczki niebawem, jak wejdziemy w bardziej malownicze tereny. Delikatnie odmieniona sceneria i do tego wspaniała pogoda. Nie za ciepło, nie za zimno. Ciepło i wieje. Idealnie. Leśna ścieżka wzdłuż wybrzeża. Czy może być coś lepszego? Pewnie i może, ale to też jest dobre. I zbliżam się do znanego mi mostku. Bardzo charakterystyczny punkt na trasie. A dodatkowo trzeba oddać, że w końcu nadmorski szlak znakowany kolorem czerwonym został właściwie oznaczony. Postarali się. A oto i mostek. Plażą też by dało radę.
To jeszcze korzystając z okazji wejdziemy na klif, żeby zobaczyć widoczki. Halo? Nie mogę teraz rozmawiać. Właśnie zrobiłem dziesiąty kilometr. Ale to ty dzwonisz. Na razie. Sceneria się za wiele nie zmienia, ale jak tylko minę rowy, to zejdę na plażę już do samej Łeby. Będę leciał wzdłuż morza. Dobrze znane zejście, mijam rowy i lecę na plażę. Dwudziesty kilometr, udało się w końcu minąć miasteczko. Została tylko plaża, dzika plaża. Plan jest taki, żeby iść, dopóki nie będzie e, zupełnie ciemno. Wtedy wskoczę w śpiulkowóz na jakąś godzinę. Wstanę i będę szedł do odcięcia. I później znowu śpiulkowóz. I tak w kółko. I tak to będzie wyglądać przez najbliższe trzydzieści kilometrów. Najgorsze w chodzeniu po plaży jest trzymanie kierunku. Bo jak się chce chodzić po twardym piasku, to się chodzi non stop na pochyłym i nogi są obciążone na jedną stronę, więc najlepiej byłoby chodzić w te i we w te. Ewentualnie tyłem, ale jak się chodzi tyłem, to się dodaje kalorii, a nie odejmuje, więc nic by nie było ze spalania. Powoli się już ściemnia, a panorama bez zmian.
Słońce zaszło, kończy się dzień, nastaje noc. Dobiję jeszcze do trzydziestu kilometrów i wskakuję w śpiulkowóz. trzydziesty kilometr za mną, czas na śpiulkowóz. Odpocznę w śpiulkowozie około godziny i tu ciekawostka. W godzinę jestem w stanie przejść, w zależności od trudności terenu, od pięciu do sześciu kilometrów i w tym samym czasie jestem w stanie przeczytać tylko trzy strony. Typowy muł, ale ja mam być silny, a nie mądry. Szybka kawa i można lecieć dalej. Ciepła noc, dzika plaża. W takich warunkach można działać. Nabiłem jeszcze dziesiątkę i zawijam się do śpiulkowozu. Wspaniała pogoda, aż chce się iść. Dlatego jak zawsze odpalam kawę, pakuję się i działamy. Jestem już w drodze, do Łeby zostało jakieś piętnaście kilometrów. Co prawda pogoda mogłaby być troszkę lepsza, żeby coś było widać, ale nie ma co narzekać, bo szeroka plaża i twardy piasek. A jeszcze jak szedłem w nocy, to co chwilę gdzieś błyszczały oczy. E, najczęściej e, lisów. Nie było tego jak pokazać oczywiście, ale idąc, idąc e, tam w trasie, patrzę do, do, na linię wody, a tam trzy pary oczu tak skaczą. Mówię, nie no, co to za zwierzę, jakiś morski potwór chce mnie zjeść. Mam nadzieję, że tłustego nie może. A, i tak yy, dziwnie te oczy się ruszały, tak jakby przeskakiwały nad sobą albo a, przechodziły. No to zastanawiam się, nie wiem, no, szykuje się jakiś morski potwór do ataku, czy co? E, a to już wiadomo na zmęczeniu. Po czym okazało się, e, że była to taka bojka z tyczką pewnie do oznaczania a, jakiegoś wydzielonego fragmentu kąpieliska albo czegoś. A, i fale nią obracały tak, że e, ta tyczka miała oklejone właśnie odblaskami e, znaczniki e, podwójnie, także wyglądały jak parę oczu.
I oczywiście, jak to na zmęczeniu, brak rozumu dopisał swoje. Także wrażeń nie zabraknie. A teraz na spokojnie kontynuuję drogę do Łeby przez najdzikszy odcinek polskiego wybrzeża. Oczywiście polecam sprawdzić sobie ten odcinek we własnym zakresie, ponieważ jest jeszcze miejsce na wybrzeżu, gdzie nie ma ludzi, z zastrzeżeniem, że w zasadzie w większości miejsc tutaj na tym odcinku Rowy Łeba nie ma zasięgu. Także wszystko z głową. Ciężko uchwycić piękno najdzikszej części polskiego wybrzeża przy takiej pogodzie, ale naprawdę jest to super miejsce. Gdybym tylko myślał, to nie słyszałbym własnych myśli. Dlatego schodzę na chwilkę z plaży zobaczyć wydmę łącką. Zwykle jak latam, to nie ma czasu na takie ekscesy. A tutaj proszę. Krótko mówiąc, piasek. A tak się składa, że piasku akurat mam dość. A tak serio, to latałem na tej wydmie w wieku kilku lat. Człowiek ma flashbacki normalnie. Zamieniłem plażę na leśną ścieżkę, ale w żadnym wypadku nie żałuję. Zostało mi jeszcze około trzech kilometrów do Łeby i pogoda wydaje się poprawiać, także same pozytywy.
Dotarłem już do Łeby, niestety jest taka mgła, że nic nie widać, ale jeśli podobał Wam się odcinek Plaża, Dzika Plaża, kliknijcie łapkę w górę, jeśli się nie podobał, kliknijcie łapkę w dół, nie zapomnijcie subskrybować kanału Polish Line, żeby nie przegapić kolejnych wypraw. Trzymajcie się, zdrowia!